W sposób szczególny pragniemy przywitać parafian z Świętej Trójcy. Witamy Krucjanów. Witamy się przywitać się z nami. Witamy serdecznie tutaj. Idziemy z naszymi trzema królami oddać pokłon Dziecięciu Jezus.
Do szopy tej pasterze. Numer 16.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu,
kłaniajcie się królowie. Zapraszamy księdza Krzysztofa Strójcowa do wspólnego śpiewania. Idzie.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie znów. Kłaniajcie się królowie,
nie zbudźcie
go ze snu. Padnijmy
na kolana, to dziecię to nasz Bóg.
Uczcimy
Jego Pana,
wdzięczności
złóżmy mu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie szum. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie
Ten Bóg przedwiecznej chwały, Bóg godzien wszelkiej czci. Patrz sobie tej białej, jak słodko on śpi. Wszyscy razem!
Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee for this happy morning. Jesus, to thee be all glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the
We are in the same group because of that we are going there.
Kolęda 17 dzisiaj w Betlejem. Zapraszamy do wspólnego kolędowania głośno i dobrym sercem. Rozgrzewajmy naszą kolędę naszym śpiewem.
Numer 17. Dzisiaj w Betlejem.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Pozdrawiamy wszystkich na chodnikach, dołączcie do nas.
Oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
We greet all the onlookers on the streets. Merry Christmas. God bless.
Christmas.
Dzieciątko piastuje.
Witaj, Jezu, nam zjawiony, witaj, dwakroć narodzony, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem, raz z Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem. Betlejem na horyzoncie, szopka już przed nami. Gwiazda betlejemska nam wskazuje drogę. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Jesteśmy na miejscu razem z Trzema Królami. Pragniemy oddać pokłon Dziecięciu Bożemu.
I dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. Śpiewamy wspólnie.
Trzej Królowie.
Dzisiaj w Betlejem, numer 17. Wszyscy śpiewamy. Dzisiaj w Betlejem.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna.
Chorągwie do góry!
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Mędrcy świata, monarchowie, 22. Zapraszamy wszystkich bliżej do stajenki. Tych, którzy stoją daleko na chodniku, zapraszamy. I
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo Jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu
już się w świecie szerzy.
Ta złość okrutna
Dziecię prześladuje, wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją nie odstrasza, do
Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza,
Kochani, jeszcze zaśpiewajmy teraz coś w języku angielskim. Numer 1, Joy to the World. Joy to the World. Wszyscy zapraszamy. Joy to the World, number 1. We all...
I dzieci wszystkie zapraszamy tutaj do Mikołaja po prezenty. Za chwilę wszystkich zapraszamy do sali pod kościołem, do sali parafialnej, gdzie będzie poczęstunek i scenka, Pokłon Trzech Króli, scenka przygotowana przez parafię Świętego Władysława. A my wszyscy śpiewamy wspólnie Joy to the World.
After the little dramatization that's prepared by this parish, you're all welcome to attend the little reception that's held downstairs in the hall. There'll be an opportunity to warm up a little bit with hot tea and coffee and some goodies. So, but now let us, and also the kids, all the kids are invited to come up to receive a gift from the Santa Claus. Please, all the kids, come up. So now let us sing Joy to the World, number 1, Joy to the World.
Joy to the world,
the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room.
And heaven and nature and
sing, heaven and nature sing, and heaven and heaven nature sing.
Joy
to the world,
The Savior reigns. Let men their songs employ,
while fields and flocks, rocks, hills and plains repeat the sounding joy,
repeat the sounding
joy, repeat,
repeat the sounding joy.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.
Wszyscy razem.
We wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts.
Kochani, z całego serca pragniemy podziękować wszystkim, dzięki którym ten Orszak Trzech Króli, czwarty polonijny w tym roku, mógł się odbyć. Dziękujemy bardzo panu Aldermanowi. Mr. Ariel, thank you so much for joining us and being with us today. Police Department, dziękujemy policji. Dziękujemy panu Markowi Jarosz, kierowcy naszego trucka.
Dziękujemy całej kampanii Quality Truck and Trailer. Dziękujemy panu Norbertowi Garczyńskiemu oraz wszystkim panom porządkowym, którzy przygotowali platformę, pięknie ją udekorowali i czuwali nad wszystkim od samego początku. Dziękujemy Kamilowi Andrasik za nagłośnienie. Brawo, Kamil. Dziękujemy uczniom Polskiej Szkoły Katolickiej Świętego Ferdynanda za jasełka na rozpoczęcie orszaku, za wcielenie się w rolę Trzech Króli dzisiaj. Dziękujemy grupie teatralnej Rzepicha za scenkę, która będzie miała miejsce za chwilę w sali pod kościołem. Dziękujemy wszystkim muzykom. Brother James, thank you so much for playing piano today and singing with us. Dziękujemy grupie muzycznej z Władysławowa i z Lombard, jakkolwiek tutaj, nie wiem dokładnie, wszystkim, którzy śpiewali. Dziękujemy księdzu Michałowi.
Siostrze Dorotce dziękujemy za piękny śpiew.
Bracia i siostry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wita was Mikołaj, którego dobrze znacie, przedstawiać się nie muszę, bo już od wielu, wielu lat często goszczę. Dzisiaj moimi przyjaciółmi na scenie byli Jacek i Marek. Jacek to gitarzysta, Marek akordeonista, oczywiście święty Mikołaj na bębenkach. Pod przewództwem duchowym oczywiście ojca Marka z parafii świętego Władysława. Ta kapela jest nasza do końca świata i jeszcze dzień dłużej.
Dziękujemy Mikołajowi na tych bębnach pięknie grającemu. Dziękujemy zespołowi pieśni i tańca Polonia. Dziękujemy Klubowi Polskiemu za poczęstunek, który za chwilę będzie w sali pod kościołem. Dziękujemy wszystkim sponsorom naszych delikatesów, jedzenia i wszystkich smakołyków. Montrose Food Mart and Deli, Lowell's Food, Laramie Bakery and Deli i Tony's. Dziękujemy Radio Deon. Dziękujemy Radio 1030 oraz 1300 <laughs> oraz Polvision. Dziękujemy Radio Maryja, Radio 1490. Dziękujemy wszystkim za udział, wszystkim obecnym w strojach narodowych, w strojach ludowych, wszystkim obecnym na orszaku. Oddaję mikrofon gospodarzowi tego miejsca, ojcu Markowi Janowskiemu, jezuicie.
Kochani, bardzo się cieszę, że jesteśmy znowu w tak licznym gronie. Zobaczcie, koniom kopyta przymarzły do gruntu, a nam buty nie przymarzły i przyszliśmy. Chwała Panu za to i wam także. Wielkie dzięki za to, że jesteście. Serdecznie zapraszam teraz na dół na poczęstunek przygotowany przez Klub Polski działający przy naszej parafii oraz na scenkę także biblijną przygotowaną przez Teatr Rzepicha z Jezuickiego Ośrodka Milenijnego. Wszystkim wam życzę błogosławionego dnia, miłej zabawy. Świętujmy, cieszmy się, bo Pan żyje, narodził się dla nas i żyje pomiędzy nami w nas. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego. Kochani, raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie wszystkich witam. Dużo nas tutaj i dobrze. Zapraszamy w imieniu Klubu Polskiego na posiłek. Już widzę, że się kolejka ustawia. Bardzo dobrze, życzę wszystkim smacznego.
Pomódlmy się na początku, poprośmy Boga, aby pobłogosławił nas, pobłogosławił te dary, które z Jego dobroci możemy dzisiaj spożywać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, zasiądź z nami do stołu i pobłogosław nas, pobłogosław nasze rodziny, naszych bliskich, tych, których kochamy, pobłogosław te dary, wszystkich, którzy je przygotowali, nasz drogi, kochany Klub Polski, i naucz nas dzielić się chlebem, miłością i wszelkim dobrem z bliźnimi. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.